Dzień dobry, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj.
Oraz Legion.
A przed wami finalny odcinek z gry Sacred trzy. Przed nami finałowa misja Ashgar, gdzie zmierzymy się z naszym tutaj finalnym przeciwnikiem, który non-stop nam tutaj truje dupę od już w sumie połowy gry, czyli Zane'em. Nareszcie koniec, finałowa misja, tutaj jeszcze wam pokażę, wszystka, cała mapa wyczyszczona ze znaczników czerwonych. Są wiadomo jeszcze dwa dodatki, ale to na osobne odcinki. Teraz finał głównej fabuły na level dwudziesty piąty, mamy dwudziesty czwarty, ale o nie będzie raczej nic trudnego. Lecimy zajebać tego śmiecia i skończyć tą kurwa nudną grę, bo naprawdę już to jest taki recykling przeciwników.
Let's go.
Nie czuć progresu, naprawdę jest to jedna z najbardziej dennych ciachanek, jakie grałem w życiu.
No. Dobrze, że Darksiders Genesis nie jest taki.
A, zro... A zrobiłem, zrobiłem z tego serię tylko dlatego, że grałem w to dawno temu na Xboxie trzysta sześćdziesiąt i bardzo mi się to podobało, ale po tych kurwa kilku misjach, w sensie pierwsze kilka misji było ok, ale później to już nuda, nuda, jeszcze raz nuda.
You're going to attack him directly in his own enclave, ready or not. We can't afford to wait. We have to find him now. He's defenseless. He's only got his last guard.
Wuda.
And
Andrzej Duda.
Kartel!
O, kartel!
and there's something else.
Ty.
We figured out what he's after.
Sandrax.
He wants to destroy Ancaria.
Boss Rush!
Kur...
Będzie boss rush.
Tak myślałem, kurwa, że to będzie boss rush.
No, he wants to become a god.
Come again?
Mamy kartela, Zeptika, Sandraxa i kurwa Zane'a.
He's about to perform a ritual that will elevate him to godhood.
I've met the gods. The gods made me. He's no god.
Mogliby do nas dołączyć, kurwa.
Emperor must fall. It's now or never.
Ale że kto?
No nasi koledzy.
A.
I've safely gotten you in, but take nothing for granted. You're in Zane's world now.
No i lecimy. Lecimy z koksem, kurwica.
Kurwica macica.
Kurwica, martwica, skanek.
<laughs>
U, i, a, u, i, a, i, u, i, a, i, u, i. Oho.
O!
Pierwszy boss już.
Kartel!
Kartel!
Pierwsze spotkanie z gnojem.
Czas ćwiartowania, kurwa.
Czas ćwiartowania.
I'd say I missed you, but we all know that'd be a lie. So let's get to the part where I
Napierdolę, nogi, nogi już mnie napierdalają.
By all the Safiri, wrong.
Ufy.
Dobra, bijemy się z tym Hog Riderem.
Dobra, czekaj, muszę się poprawić na fotelu.
To be the one to pound you into dust.
To dalej, bo to wpierdol spuszczam.
Dobra. Gotowy. Giń, panie kartel.
Dobra. Tylko uwaga z tymi potkami, nie, żeby je wszystkie nie zużyć.
No właśnie, kurde. No, dlatego się będziemy leczyć. Jak mamy teraz...
No.
A, bo ominęło was to. W poprzednim odcinku kupiliśmy... Zapomnieliśmy pokazać ulepszenia, ja zapomniałem. I kupiliśmy sobie ulepszenie do ożywiania, że teraz e, ożywienie przywraca trzydzieści procent zdrowia ożywicielowi.
Mhm. Zasranie duszy.
Zasranie duszy. Dobra, zabijmy tego Nadakana po roku w Rosji.
Kogo? I co on tu ma za mortar?
Nadakana.
O! On ma tu jakąś wieżyczkę rozstawioną.
A tam jakaś wieżyczka, kurwa.
Ja pieprzę, dobra, życie!
Życie na kredycie!
Najlepiej wszystkie mikstury sobie na Zane'a zostawić.
Mhm.
Oho.
O ty śmieciu.
Spread the pain!
A tu w ogóle widzę, że walczymy z naszymi starymi przeciwnikami.
No. Jacyś piłaci.
Łaci z Kawaibów.
Dokładnie.
Jaki cyberpunk, taki Johnny Silverhand.
Kurwa, zaraz zdechnę.
Niszczę te kurwa działa.
Mhm.
No bez jaj, no.
Revive us!
No ja zdechłem też!
Ulecz. Dobra, chuj.
Dobra, w dupę. Dobra, kartela zajebmy może.
Make it hurt!
I've still got plenty in me to take care of you.
Dobra, ja już tą wieżę zniszczyłem. Nie będzie kurwa bombardierem. O! Idealnie.
O!
Eradicate them!
Kurwa więcej tych wieży. Dobra, jebać. Zabijmy go.
Pierdalaj kartela.
I śmieciu, śmieciem.
Śmierć śmiecia?
Oj. Tak, śmierć śmiecia. Jebany śmieć nie żyje. <laughs>
<laughs>
Get my treasure.
No i tam pierdolisz.
Hahaha.
Can't believe he's really dead.
Ha ha hi.
But after Helios, the harbor, the island village he attacked, I'm feeling pretty good about it.
Dobra, teraz co? Zeptik? O! Cie.
U. A tam nic... Aha, skrzynia? Nie. Okej. To co, tam jeszcze coś dla mnie będzie?
Energia.
Aha, pieniądz. Aha, to jest... To jest energia, ja myślę, że to jest pieniądz. Zawsze.
Pranie dusz.
Quiet. I'm not sensing anything, and I'm starting to wonder why.
No.
Zeptik? Sundrax? A, Zeptik.
Zeptik. Lokaj.
Je.
Chciał być pierwszy.
Chciał być pierwszy. <laughs>
Emperor Zane needs no predilection when he has me! Keel before my power!
Ten się będzie leczył pewnie, co?
Brethren, I hate his.
Nie, nie.
I am supernal to all, except Zane.
Get in there!
Dobra, dawaj bigo.
Mhm.
I am the Emperor's elected. Your blows squint off me.
O!
Co ty kwiczysz?
No on tak kwiczy.
A ty też robisz takie o?
O! Ja, ja, ja mam te kutasaj.
Kutasaj?
Tak.
Salve me!
Zaj.
Oh, I'm sensing Zane's ritual.
W dupę.
We better hurry unless you want to worship Zane.
Dobra.
Jeszcze, jeszcze Sundrax.
Jeszcze Sundrax.
Kurwa, nie w stronę.
Coś będzie?
<laughs> Your way ends here.
Hmm?
The end is near. Your finish is the thing we're doing now. Gods! Attack!
Jezu, co się dzieje?
Gówno. Gu, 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 gówno.
Dobra.
This has been a delight, but when do we get to fight Zane?
Ja pierdolę, musi ten Sundrax przyzywać tych kutafonów. Nie chce mi się.
How perfectly horrifying!
No.
Damn!
Ej, co? A. Wiadomo, nadal w ścianę X D.
<laughs> Now face
O Jezus, no.
it once city.
Ja pierdolę. Sundrax, ty śmieciu.
Przestań mi rodzinę prześladować.
Careful, they're the worst of the Legion of Dust.
Damn!
Damn.
O.
Dawać nam tego Sandraxa pieprzonego.
Wolverine.
Wolverine. Dobra mi zakład.
Robił zakład przeciwko sobie.
Everyone is beyond your reach.
<laughs> Pierdolę.
Zane will never see you. You will never set eyes on Zane. You get the picture.
Aha, zajebiście. Fajne umiejętności.
Shut up and let me take this guy out!
Shut the fuck up.
Shut the fuck up.
Destroy them!
Szybko.
<laughs> I have faced more opposition in a fight over biscuits. I won. <laughs>
Aha.
Co on, kurna?
Oho, kurwa, bomby trzeba w niego rzucić.
O ja pier, już mi się to nie podoba.
No sam się kurwa zabije.
No dupę.
Leczonko.
Mhm.
Is that all? Is that your best? Is there no more that you can manage? <laughs>
Eviscerate them!
Jest.
I shall never yield. I will fight on. Giving up is not something.
No umieraj, kurwa, kmiocie jebany.
Zdychaj, szmato. O Jezu, znowu.
Oh. To debil.
No, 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 o, sorry.
Kurwa. Nie no.
Jeszcze trochę.
Kurwa, prawie.
Jeszcze stronę.
Yeah!
Zdychaj.
Jest!
Jest.
Wreszcie, kurwa, śmieć jebany. Jebany śmieć nie żyje.
Nowy poziom.
Wow. He tried to snake the world seed, ran Zane's weapons factory, and now he's gone.
No.
But he may still succeed if Zane finishes the ritual.
No.
Nie, to.
Finałowy boss, kurwa, dwunasta minuta.
O.
A to jest normalny poziom trudności. A gra nienormalna.
Mhm.
Ale jaka arena będzie.
O kurwa.
A fuck.
Zane.
Zane. Całe życie czekał na kogoś takiego jak ty.
This for a while now, but it's not gonna work out. It's you.
Na śmierć.
Jak będzie miał drugą fazę.
Mhm.
Good. The ritual could use more fodder for the fire. A minion sacrifice only goes so far.
Dobra.
Any volunteers?
Kamehame.
Dobra, ten totem życia.
Couldn't do it. It's not too late.
Mhm.
Kurwa, zuży... Gdzie jest mój totem życia?
Some efforts are.
Złodziej jebany.
Spread the pain!
Dobra, masz totem życia.
Whoa, you are really laying into him. Keep it up.
Insects forget their place, but not for long.
Meg, you got him. You got him just a little more.
Yes, a little more.
Umieraj, kurwa.
The ritual is almost complete.
Sieciu jebany.
Jeszcze trochę.
No! Nie może to koniec.
Druga faza jak chuj.
Aha.
No, wiem.
Kurwa, oszlag.
O szlak, pół Zane.
Półbóg Zane. <laughs>
Powinno być o kurwa.
Now bow down
O w dupę.
Mhm.
and worship your new god!
Holy crap.
Co?
O nie.
No, wait, he's lying. His ascension isn't complete.
Wstawaj!
O kurwa.
You can still take him down if you act now.
Zdążyłeś.
Revive us!
Przecież. Aura ochronna. On ładuje coś, kurna śmieć.
Mhm. Głupi chuj.
Chuj?
Tak, głupi chuj, no. Mam nadzieję, że nie będzie trzeciej fazy, bo się wkurwie.
No ja też.
Hmm.
Do your worst!
No jeszcze czego, no.
Revive us!
No.
No nie!
Revive us!
No.
Czy ty zdechłeś?
Przecież kurwa nie minęły wszystkie sekundy, które miałem do odrodzenia się.
To a god!
You get it.
Ja pierdolę. Ja mam go sam teraz rozjebać. Kogoś chyba pojebało.
No pięknie, moi drodzy.
Chuj ci w dupę, Zane.
Za nieprzeproszeniem. Oho.
Ja pierdolę! Wal się na głupi ryj.
Co?
Nie wiem, jak on tak szybko zabija.
O! A przynajmniej nas nie cofnęło, kurwa.
Mhm. Jest zjebany.
Pierwsza kurwa śmierć przy bossie.
Trzeba prawdziwego wybrać. Co kurwa?
Flirting around this for a while now, but it's not going to work out.
Co?
Trzeba wybrać właściwego tam, czy co?
Ah, ha, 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 good. The ritual could use more fodder for the fire. A minion sacrifice only goes so far. Any volunteers?
You're hurting him. You can do it. It's not too late.
How paltry some efforts are.
Eradicate them!
Whoa, you are really laying into him. Keep it up.
Insects forget their place, but not for long.
Got him. You've got him just a little more.
Yes, a little more. The ritual is almost complete.
Chociaż pierwsza faza.
Ha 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 ha! It is done!
A to co teraz?
Bow down and
No właśnie, kurwa, nie wiem.
Wybrać właściwego, czy co?
worship your new god!
No
Revive us!
No jest, nie no!
kurwa!
Zjebany to jest ten atak.
Kurwa się zdenerwuję zaraz.
Chyba trzeba wybrać właściwego.
<sighs> Chyba będzie czterech playerów. Gorgon i Ember.
No oni by musieli nadrobić, nie?
Eviscerate them!
No by byli mięsem armatnim.
<laughs> Nie, ja nie rozumiem tego ataku, nie?
Mhm. A może musimy poczekać?
O! Ja nie wiem, albo nic nie robi, nie wiem, ja go nie biłem.
Think you can stand up to a god?
You are getting to him. Keep it up.
Trzeba do tego taktycznie podejść. Kurwa, nie ten... Pierdolę. Oho. O kurwa.
Co?
Dwa te same totemy.
Napierdalaj śmiecia.
Oho, znowu to samo.
To samo.
Dobra, poczekajmy.
Eee... No, odsuńmy się może.
Um. A.
What the fuck?
Co jest? Większa arena się zrobiła. Dobra.
Jezu, dopiero połowa życia.
O.
This is no way to treat the god of Ancaria.
We already have enough gods.
No znowu to. Dobra, nie.
Thanks. Guys, you're so amazing! Don't give up!
Aha.
Nie!
Revive us!
Kurwa.
Nie napierdalaj go! Nie, nie, nie! O dobra.
Dobra.
Myślałem. Po prostu go nie nakurwię, go daję tych cieciów.
No szlak, półbok Zane.
A thousand years I have waited for this day.
Chuj mu w dupę.
No one will take this from me. Not you, not anyone.
Sounds like someone's getting a little testy. You've got this. Just hold on
Znowu? O!
No znowu to.
a little bit longer.
Jebać go.
Dobra, ja się podleczę. No ulu mulu rób, no.
No. Kurwa.
Cut deeper.
Jeszcze trochę.
Jest! Wreszcie, kurwa, udało się, ja pierdolę.
Pokonaj Jest!
It's over. It's finally over. You really are awesome. Ancaria is
Chuj.
Powinnaś nam loda zrobić, kurwa, za to.
long last. That's worth a party at least.
<laughs> Dokładnie.
It was nothing.
Czułem, że Area Liberated.
Pierdolę. Area Liberated, teraz powinno być takie, kurwa. <laughs> Kurwa.
Game Liberated.
<laughs>
And so, through courage, strength, and sheer stubbornness, the heroes put an end to the evil Emperor's reign.
After hundreds of years of terror, the world could finally enjoy a time of peace. The heroes returned to their lands, spreading the good news, and there was much rejoicing. Though there will be more to do to erase the damage of years of war, the people now have hope they won't be randomly killed by their governing body. However, vigilance must not falter, for the Ashen Army still writhes in the shadows like a headless snake. What dangers could it still pose to weakened Ancardia? But enough doom and gloom. Now is the time for celebration. It's not every day that you save the world.
O, dobra, daję tej grze cztery na dziesięć, dzielone na dwa.
Hej, oni kurwa dwa na dziesięć daje. O, patrzcie, nawet się kurwa post- postarali o jebane napisy końcowe.
No to więc właśnie mówię cztery na dziesięć. Kurwa. Dobra, walić. Mam w dupie te napisy.
Jebać tą grę, moi drodzy. Chuj w tej grze dupę. Za, <laughs> nawet za złotu.
Pamiętaj, jeszcze dwa poziomy.
No w sumie, kurwa, ale to już nie dziś. Czy chcesz dzisiaj?
Mówię, właśnie, nie ma opcji.
Nie? <laughs> Już kurwa dość tej gry. O, odblokowany nowy poziom trudności, bóstwo, to co wchodzimy jeszcze.
Spierdalaj.
Czekaj, bo tu trzeba jeszcze level kupić, postać kurwa ulepszyć.
Spierdalaj, Sacred nie spierdala.
Spierdalaj, Sacred nie spierdala.
<laughs> O.
Umiejętności, sztuki walki, mroczny spacer. Kurwa, w dupie to mam. Moi drodzy, mam nadzieję, że wam się seria nie podobała. Eee...
Mam nadzieję, że do tego nigdy nie wrócimy.
<laughs> Mam nadzieję, że do tego nigdy nie wrócimy, no ale są jeszcze dwa dodatki. Ale jak na razie na miniaturce jest napis end, bo to jest jakby koniec fabuły. Te dwie osobne, jakby to będą jakby dwie osobne mini podserie jednoodcinkowe, które prawdopodobnie jakieś długie nie będą, bo tam pewnie trzy misje poboczne normalne i tam jest jakiś poziom na końcu, więc... Więc no, zobaczymy. A tymczasem my żegnamy się z wami i widzimy się w jakiejś kolejnej, mam nadzieję, bardziej ambitnej serii, na przykład Gotham Knights, albo kontynuujemy It Takes Two, albo Dead Rising zaczniemy, albo kurwa Darksiders, albo kurwa, nie wiem, cokolwiek.
Dick Riders.
Minecraft, Minecraft Dungeons już będzie lepsze, Titan Quest, a nie kurwa Sacred, to jest takie gówno.
<laughs> Pa.
No. Papa.
Jap.